Siema wszystkim. Coś tu się dzieje niedobrego, widzę. Co jest do diabła? Co to było? Coś tu chodzi. Kręcimy. To jest nasz ulubiony potwór ze studni niewidzialny. Zeżarłeś coś, tak? Dobra, dawaj krzesiwo. I czytamy. Co tu chcesz od nas, dobry przyjacielu? Mmm, stary, walnęło mnie na ziemię. No i co? I co teraz? Aleksander zrobił się skryty. Nie poznawał już swojego przyjaciela, który siedział z nim w powozie. Ciekawe, co z nim zrobił. Albo co brał. Jakiś kwas.
eighteenth of August, eighteen thirty-nine.
Wyzwolimy moc kuli, przepędzając raz na zawsze cień, który mnie prześladuje.
Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me.
Sto lat temu była wojna.
I feel it closing in on me, and I fear for my life more than ever.
Czuję, jak się zbliża i bardziej niż kiedykolwiek lękam się o swoje życie. O, jesteśmy na zewnątrz.
Just outside Goldstadt lies a small settlement where Zimmerman, a dairy farmer, lives with his wife and three children.
Zimmerman. O, idziemy ich zabić i zgwałcić. Nie mam pochodni.
We took the coach and went there.
Znaczy...
Our visit was unexpected, and Alexander was able to strike Herr Zimmerman down without alerting the others.
Co oni tam robić? Ja pierdzielę. I po co wy to robicie biednym ludziom?
As he went to take care of the farmhands, I began to look for the children.
Parób. Widzisz, Daniel, co ty robisz? Widzisz? Biednych ludzi mordowałeś. Bo co, kulę se znalazłeś jakąś?
We should have more than enough prisoners to finish the ritual now.
Więźniów. Daj się wody napić, daj. Tristram. No i co? Taki mały przerywniczek był. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. No, wstajesz, stary. Dobra. Już uspokoiłeś się? Uspokoiłeś się, co? Dobra, idziemy tam. O nie. O nie. To będzie złe. Na pewno. Dobra, idziemy z tym koksem, ludzie. Co tu? Mhm. Stary, nie wariuj, ten zamek żyje. Ten zamek żyje. Jest żywy zamek do piekła. O Jezus! O, dziabnęła mnie maś.
Shouldn't trust him.
Żrygru. Dobra. Ja się nie boję, bo mam krzesiwo. Zostały mi ostatnie drzwi. Idę tędy. Nie, no się dziabnę mazią. O fuck. Ty, Belka, da się ciebie ruszyć? Nie da. Marek Belka. No nie, no co ja ci robię? A ciebie się da ruszyć. Dobra, nieważne. Ja tu zaraz zginę, coś czuję. Mocno krwawię. Dobra. Otwieram te drzwi i nie chcę tam iść. Boże, gdzie ja jestem? Co to za... Moje pochodnie zgasły. Yy, yy, nie, nie, nie. Czemu to tak strasznie wygląda? Ja nie chcę tu iść, ja nie chcę tam iść, ja nie chcę tam iść. Yy, Agrippa. Coś ty zrobił najlepszego. Posrało cię. Beczki żeś porozrzucał. Chłopie, tak się nie robi. I cegły. Łok, skoczyłem jak z bicza. Strzelił. Dobra, idę tu. O, mordę. O, zagadka. Nie ma tu drzwi. Postawię krzesło na straży. Sieć, dobra. O, tu wpis tu rzeczy jest. O, to się podpala, tak? Ja pierdzielę. Kręć się, kwadratowe koło. Na pewno muszę dać tu słoik. O. Nie. To tutaj słoik. Trzeba krew oczyścić, ale jak ja mam to zrobić? A. Tu coś trzeba włożyć. Jakieś wiadro smoły, nie. Kość. Nie wierzę. Grzyb. Słoik. Stary, co się dzieje? No dobra. Dawaj krzesiwo. Rozumiem, że to muszę iść po kolei. To jakieś laboratorium Al-Kaidy. Coś tam muszę dać, to dam grzyba. Pięknie. Słoik niżej trzeba dać pewnie. Gdzie jest słoik? Tu jest słoik.
No. Jak oczyścić tą krew? No jak do cholery mam oczyścić tą krew? No to czemu to nie działało wcześniej? Aj. Niegotowa mikstura. Dobra. Gdzie jest moja niegotowa mikstura? Tutaj. Nie, a, no dobra, mam. Okej, dawaj, wyciśniemy tą żabę. Co my tu mamy? Od, o, odsysaną krew plus kawałek żaby naćpanej grzybem. Dobra. To jest dalej niegotowa mikstura, ale teraz odpalamy to. Dajemy tu. Dziab. Teraz tą krew z tej kości i ten szpik cały z niej tu bierzemy. I mamy miksturę Wejera. Ale co z tą smołą? Tym pokrętłem. Korbą. Kurde, to tak blisko wolność jest. No dobra, zrobiłem tę misję. Nawet poszło szybko to. Idę stąd, ale mam krzesło tym razem. Kurde, skąd ja przyszedłem, już nie wiem. Idę stąd. Boże, jakie gluty tu zwisają. Już się bałem, że po tobie. No, tutaj cały czas coś się dzieje. Jakieś trzęsienie ziemi, stary. O, maszynka ci się przewróciła. Co tam jest?
You did it! Thank goodness. Now, pay attention. First, feed me the tonic, and then use the salt.
Co ty gadasz, człowieku? Mam ci łeb odpiłować? Pogięło cię? Chłopie. Zrobię to z czystą przyjemnością. Żebyś przestał gadać. Masz tą miksturę i się za, za odław się. No masz, stary, no dzięki, no. Dobra. Jak mam ci łeb uciąć, człowieku? Nie mam piły, mam korbkę, dawaj. Ała, dziabnęło mnie. Kurwa, co jest? Dobra, coś tam pisało, jak mam to zrobić. Zadania. Mam kulę. Dobra. Agrippa chce, żebym odciąć głowę. Jaki normalny... Czyżbyś nie był człowiekiem? Chłopie, ty jesteś porąbanym przejbusem jakiś.
No, jakieś mądre rzeczy. Stary, dawaj piłę, zostawcie mnie potwory. O, co my tu mamy? Kapelusz Raidena. Fajna sprawa, szkoda, że nie mogę ubrać. Masz, Agrippa. O, mam piłę. Co, wezmę ją i mnie zabije, nie? Nie? Kiedyś tak było. Teraz to już nic jak się nie bierze, to nie zabija. Może urny przodków rozbije, to coś da. Tam coś jest? O! Jeszcze jeden kapelusz. No i co się stanie, jak to otworzę? Ani drgną. Jestem ciekaw, co tam jest. Mąka, dawaj, pomóż mi. Hmm. Dawaj, ugotujemy mąkę z głową Agrippy. Zatkać ryje, idę ja, władca mąki i kapeluszy.
I was a brave man and dared to proceed where I did not.
No stary, dawaj łeb. Brzeszczotem. Piła chirurgiczna. Tu mieli w zamku. Będę mógł to robić? Będę mógł do góry, do i na dół. Jebut. No nie wierzę, jest bez głowy. Naprawdę? Nie da się mu przyszyć? Złe dźwięki ja słyszę. Dobra, idę tę kulę odstawić. Tędy nie mogę? Chyba prosto szło. Dobra. Jabłka wyrzucili. O nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Prezbiterium? Dobrze idę? O. Kurde, wiedzieli, co to znaczy terroryzować wtedy? O, jakaś panna tu ucieka, biedna. Chyba jakiś podwodny. No dobra. Teraz zacznie się rzeź. Ja tu otworzę i na pewno mnie coś zaatakuje. On tutaj siedzi i ja to wiem. O Boże. Jest tam. Dzida, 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 nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Co się dzieje do cholery? Ty, on tam jest. O nie, o nie, biegłem w jego stronę. Nie, skacz. No.
Dobra, udało się. Dobra. Masz tu kulę. Ale fajne kolory. Też ten jest takiego koloru, co dałem teraz. Na pewno smoła. O, niebieski ma kolor. Taki sam. Czerwony. Aha, to każdy ma taki sam, to się mieni po prostu. Wow. Wow. Będziemy w kręgle grać. Wow, udało się. Co dalej? O kurwa. Jakieś moce niewidzialne tutaj przybywają z tej bramy, żeby przejąć moją kulę do kręgli. Zostaw ją. Hej. Hej, hej. Co wy sobie robicie? Ja będę grał. Chociaż dwa razy w życiu tylko w kręgle grałem, ale potrzebuję tej kuli. Dawaj. To może trzy razy. No i co? Mogę tam iść? To mnie zabije, czy co? Czy tam jakieś mechanizmy były? Kliknę to? Mogę iść? Kurwa, jebło mnie. Co wy? Hej, hej, ej, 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 kula! Masz głowę. O nie, to jest jakieś nieporozumienie, ja tu widzę. Więc coś chyba tam te pomieszczenia obok były potrzebne mi. Dobra, idę tam zobaczyć. Gdzie ty jesteś, stary? Gdzie ty jesteś? Widzicie go? Widzicie go? Nie ma go. Ty, poszedł se. Idę tu ostrożnie. Idę ostrożnie. Nie widzę go. Nie widzę. O, znikł chyba. Kurna, żebym nie zginął jak w mori. Jakiś balrog mnie z podziemi dziabnie lancą ognistą. O nie! Jezu, czemu to jest w tym miejscu, żeby mnie straszyć, kurwa. Jezus. Jezus, to straszny i ma jakiś odbyt. To to dziebie. O Jezus, nie, nie, to złe rzeczy są. Idę stąd, idę stąd. Dobra. Close the door, motherfucker. Tu coś jest ważnego. Jest notka. Nagle się pojawiła, ta. Tak z dupy. Biorę ją, czytam.
eighth of August, eighteen thirty-nine.
I cannot believe what I have become.
Kurwa, zgwałciłeś ją, Daniel? Co ty, porąbało cię?
One of the girls escaped.
Na...
What is a life worth? How many lives can I take before I surrender my own?
Zabiłeś.
Sure, I would kill a murderer to save an innocent.
Stary, ważne, żebyś odkupił się, rozumiesz? Odkupisz się, będzie okej. Kurwa, tylko te stwory. Ich nie... A, bo to zamknięte było wtedy. Aha. Co my tu mamy? Jakiś pulpit sterowniczy. Na podczerwień. Na podpomarańcz. Obstawiam, że to trzeba rozjebać. Jezu, jak tu głośno, jak na statku jakimś. O, widzę zawór, widzę zawór. Nie, no nie dotknę to, bo mnie dziabnie. Trzeba jakoś zablokować, na pewno kawałkiem tej blachy. A, za małe. Dobrze myślę. Kawałek kraty. Nie mogę tych kół dziabnąć, pójdę po krzesło jakieś. Ale metalowe. Patrz, jak dziabie z góry. Ja wiem, kamień muszę wziąć. Leć, kamyczku, turlaj się. Nie zastąpisz mi kuli, ale... Ale przydasz się. Kurwa, jebło mnie. Ja pierdolę, spierdalam stąd. Zanim mi się coś stanie. Jaka muza. Pogardliwa. Dobra, jest safe. Orgazm był, jest safe. Jak tam żyję? Mocno krwawie. Ale mam mało przedmiotów. O, jaka muzyczka pie... <gasps> O, ja jebie, jebie! Nie, wypierd... Nie, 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 o Jezus Maria! Wow, ale to boli, ale to boli, ja nie chcę cię znać, stary, wypadaj, wywalaj, idę stąd, zostaw mnie. O nie. Myślicie, że tu zejdzie? Idzie? Nie, nie idzie. Kurde, ropa tu się pali, za ci kapie. Czy jakiś olej z rur? Może to brudna woda jest. Chyba brudna woda, zardzewiała woda. Zardzewiała woda nam nie pomoże. Dobra, idziemy. Nie no, gra na pewno nie polega na tym, żeby tak długo czekać i się chować, nie? Po prostu idziemy tu. Aha, i co, on se poszedł w lewo, a ja mam iść też tam w lewo.
No i co ja mam zrobić? Muszę poczekać, aż se pójdzie tam. Wypierdalaj, ty kupo gówna, ty. Znik. Znik normalnie, dziad. Jezus Maria, ty potworze zasrany, ty. Ja już się nie dam. Nie dziabniesz mnie, ty. Jezus! Dziabnął mnie. Hmm. Ale wystraszyłem się. Krucze gniazdo. Dobra, nie właź mi tu potwór. No nie, no dawaj kulę, ty, ty kutasie, ty. Kurde, to jakieś kurde niemieckie narzędzia zbrodni. Jezus, Wolfenstein. Gdzie są, jesteśmy w zamku. Jezu, Return do Castle dwa. I to w Niemczech się dzieje, Jezus. Już po nas, Polska zginie znowu. Nie, nie zginie. Nie, póki ja gram w tą grę. I co ja tam iść? Już tak czerwono i źle. I krzyczą na mnie, nie, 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 nie. Co się dzieje? Jakaś dźwignia jest. Nacisnę ją. I tu wejdę. Ty, jakiś portal międzywymiarowy był. Oj, stary. Oj, złe rzeczy. Gdzie ja jestem? Kurwa, ja wiem, pod tym zamkiem coś jest. Jakieś pradawne Transformersy czy coś.
nineteenth of August, eighteen thirty.
Jakiś Optimus Prime do mnie powie coś, te demon, no, no, no demon, no to Megatron.
It's not fair. I'm not to blame. I've been man- Alexander, I will kill you for what you have done. If only the shadow had caught me in London.
Aha.
Now.
Muza jest zła, przyspiesza. Dobra, stary, Daniel, keep focus, wiem, że masz fajne marmurowe biurko, no ale co mi po tym? Co to jest? Dziabnąłem się, wzywam demona. Oj, kulcie demonie, przyzywaj tu diablo, Baal, Mefisto, Duriel, Andariel, pomóżcie mi. I co, nic? Nic, tyle tylko? Tu mam stanąć, się podświetla. O, wikingowie, pomóżcie mi. No dobra. Tu się coś dzieje z niedobrego. I ja biorę w tym udział.